Hubert Hurkacz wraca do gry po długiej przerwie i od razu czeka go bardzo trudne wyzwanie. W naszpikowanym gwiazdami turnieju ATP Masters 1000 w Paryżu w pierwszej rundzie zmierzy się z utalentowanym Amerykaninem Alexem Michelsenem. Poznaliśmy też potencjalnych rywali Polaka w kolejnych rundach turnieju. Druga połowa sezonu nie należy do Huberta Hurkacza. Po kontuzji odniesionej podczas Wimbledonu Polak musiał przejść zabieg chirurgiczny, pauzować przez kilka tygodni, a po nieudanym występie w US Open rozstał się z wieloletnim trenerem Craigiem Boyntonem. Pod koniec września Hubi wrócił do gry w Tokio, ale tam odpadł w drugiej rundzie i przez kolejny miesiąc nie wziął udziału w żadnym turnieju. To zmieni się już w przyszłym tygodniu, bo Polak zamierza rywalizować w turnieju Masters 1000 w Paryżu. Poznaliśmy już nawet drabinkę i potencjalnych przeciwników Polaka. Dalszy ciąg materiału pod wideo. W pierwszej rundzie turnieju Polak zmierzy się z Alexem Michelsenem. Notowany na 43 miejscu w rankingu ATP Amerykanin dopiero wkracza w świat zawodowego tenisa, a już może pochwalić się niemałymi osiągnięciami. 20 klatek w tym sezonie dotarł do trzeciej rundy Australian Open i wielokrotnie do drugiej rundy, m.in. w US Open, Indian Wells, Miami, Cincinnati i Szanghaju. Jeśli Hurkacz awansuje do drugiej rundy, to tam będzie go czekało starcie z Tomasem Machacem lub Arturem Rinderknechem. Już w trzeciej rundzie Polak może zagrać m.in. z Grigorem Dimitrowem. W ćwierćfinale najwyżej rozstawionymi rywalami Hurkacza mogą być Daniił Miedwiediew i Frances Tiafoe. W półfinale może go czekać walka m.in. z Carlosem Alcarazem lub Casperem Ruudem, a w finale mógłby zagrać m.in. z liderem rankingu Jannikiem Sinnerem, Aleksandrem Zverevem czy Andriejem Rublowem. Przypomnijmy, że naszpikowany gwiazdami turnieju w Paryżu rozpocznie się już 28 października i potrwa do 3 listopada. Pula nagród wynosi 5 950 575 dolarów.